Och, idzie!
Gotowe.
Gotowe, mamo?
Mamy to. Chodźmy.
Mm.
Kinder Chocobons. Delikatny mleczny krem, kawałki orzecha laskowego oblane pyszną czekoladą Kinder.
Kinder Chocobons. Tak smakuje zabawa.
W te święta powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu, otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Panie referują, a ja zamieniam się w słuch.
Inspektorze miły nasz Kujawski ma ważne witaminy E, a także K.
E i K.
Ma omega trzy, a tłoczymy go
tylko z rzepaku polskiego.
Oto sekret Kujawskiego.
W co mam się ubrać?
Odkryj tydzień Black Friday.
Zalando.
Rossmann. Poczuj święta bardziej. To zapachy sprawiają, że czuję, że jestem w domu. W moim miejscu. Gdzie znają mnie tak dobrze jak tata. A gdy odkrywam nowe zapachy, to zawsze z kimś, kto czuje to samo. Zapachy, których szukasz, znajdziesz w Rossmannie.
W pracy mam kontakt z tysiącami ludzi. O tej porze roku bywa różnie. A ja biorę tabletki Rutinacea Max D trzy i jestem cały czas zdrowa. Przypadek? Nie sądzę.
Rutinacea Max D trzy zawiera dwa razy więcej rutozydu oraz wysokie dawki substancji wspierających odporność, witamin C i D oraz cynku i selenu.
Pani to ma zdrowie.
Biorę Rutinacea. Nie chcę zdawać się na przypadek.
Rutinacea Max D trzy. Odporność na potęgę. Numer jeden w Polsce.
Przypadek? Nie sądzę.
Vitotal dla kobiet to ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach. Dla urody, energii i prawidłowego metabolizmu. Vitotal dla każdej z nas. Vitotal. Więcej niż witaminy.
Gdy śmiejesz się, śmieje się świat. Ze śmiejżelkami śmieje się świat. Owocową czujesz moc. Tyle szczęścia w sobie masz. <laughs> Nim dwa śmiejżelki, łakocie i witaminy.
Notino Black Friday trwa nadal. Skorzystaj ze zniżek aż do trzydziestu procent na najlepsze marki, takie jak Lancome, Giorgio Armani i Urban Decay. Dodatkowo łatwo i szybko w aplikacji. Notino. Today is yours. Feel good.
Ale berliniści.
No, niezłe kąski.
Ta suchość i kruchość dodają im mięskości.
Nowe kabanosy Berlinki. Suche, kruche berliniste. Wędzone dymem bukowo-olchowym z naszą sekretną mieszanką przypraw. Są kabanosy i są berlinki.
Mistrzu, czy to jest ta sławna?
Tak, eksportowa Krakusa. Wolno gotowana, Delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. sto procent szynki w szynce.
Miłość nam dodaje skrzydeł, spokój dziś otula nas. I to jedno z wielkich życzeń, pokój ludziom w każdy czas. Święta to magiczny czas, merci, że jesteś tu.
Boże Narodzenie to czas na
prezenty ukryte, okien przecieranie, świąteczną playlistę, życzeń listę, domu przystrajanie,
dania smakowite, choinki kupowanie,
bomby kratowanie.
A w tym wszystkim najważniejsza sprawa?
Wspólna zabawa!
Najpiękniejsze w świętach. My.
Bourjois prezentuje nawilżającą esencję Healthy Mix. Dodaj skórze zdrowego blasku dzięki esencji z perełkami pigmentu wyrównującej koloryt skóry. Wypróbuj nową nawilżającą esencję Bourjois Healthy Mix.
We are Chloe. We blossom together. Chloe, the new eau de parfum Intense.
Palette Intensive Color Cream. Kompleksowa pielęgnacja w trakcie i po koloryzacji, aby osiągnąć efekt długotrwałej i intensywnej koloryzacji. Palette numer jeden w Europie. A dla szybkiej aplikacji kompaktowy Root Retoucher. Łatwe maskowanie siwych włosów, kiedy tylko chcesz.
Mega okazje do minus pięćdziesiąt procent na Allegro Black Weeks. Tysiące produktów w niższych cenach, którym się nie oprzesz. Na przykład zestaw Nestle Nan Opti Pro Plus dwa. Jak tak, to Allegro.
Tydzień płytek w Leroy.
W tym tygodniu wjeżdżają płytki na grubo, bo tylko do niedzieli zwracamy sto złotych na kupon w klubie za każdy wydany tysiąc na glazurę i gresy.
No i kto by nie wstąpił na taką promkę? No to raz, dwa na tydzień płytek do Leroy.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku, byle nie drewnianym, bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj kropka p l znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do Ciebie.
W Galerii Sztuki na remont łazienki. Zainspiruj się do zmian i weź pożyczkę do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych w banku P K O S A, tym z żubrem. Szybko i wygodnie, online lub w placówce. R R S O dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Bank P K O S A.